Cześć, witajcie na vlogu Hopster Blog. E, tym razem degustacja piwa z browaru Nepomucen. Będzie to piwo o nazwie LoveLas, które prezentuje się bardzo ładnie, bo tak. Już etykieta nam wskazuje, że będzie to piwo leśne i myślę, że browar Nepomucen właśnie słynie. Są tacy eksperci, specjaliści, e, mistrzowie piw leśnych, e, chociażby Forest I P A było bardzo fajne, czy też w kooperacji z Widawą. To był porter bałtycki w nazwie Dark Forest, też bardzo taki właśnie konkretny, konkretna propozycja. No i teraz mamy właśnie trzecią, mocniejszą, bo potrójną Forest I P A o parametrach siedem przecinek osiem procent alkoholu i dwadzieścia stopni B L G. No to by wskazywało, że trochę to słodyczy powinno być, ale dwudziestka także naprawdę konkretny, konkretny kaliber. Kapsel wygląda tak. Także piwa leśne bardzo dobrze wychodzą browarowi i już nie mogę się doczekać. Buteleczka taka mała, zero trzy, trzydzieści trzy. Składniki: woda, słód jęczmienny, płatki owsiane, płatki pszenne, pędy sosny, pędy świerku, chmiel, drożdże. Jakieś jeszcze były w tym Forest I P A, pamiętam, że jeszcze jedno drzewo jakieś tam było. Sosna, świerk i tam chyba jeszcze jodła było. Tutaj mamy tylko sosnę i świerk, ale jak zakładam w potężnej ilości, chyba że to potrójna dotyczy ekstraktu. No dobrze, w każdym razie. E, ważne do dwudziestego szóstego listopada, piwo jasne, niefiltrowane, pasteryzowane. E, i krótka opowieść. Każdy z nas potrzebuje czasem uciec do, od zgiełku miasta. Poza jego granicami, wśród gałęzi i pni sosny oraz świerku spaceruje on, LoveLas. E, potrójnie podkręcony z esencją lasu. Intensywny i aromatyczny, niepowtarzalny. Dołącz do niego i odetchnij. Goryczka cztery na sześć. A to brzmi dobrze. Brzmi dobrze. No dobra, piwo schłodzone, ale już tutaj myślę, że powyżej dziesięciu stopni powin-, powinno mieć. No sprawdźmy zatem. Bardzo fajnie zbalansowany bym powiedział i to bardzo dobrze, bo zbyt duża, powiedzmy, dawka lasu może zepsuć też piwo. E, tutaj mamy ewidentnie obecne chmiele i też idą one w parze z właśnie z tą chmielowością. Bardzo ładnie się prezentuje, zmętnione, takie, taka brzoskwinia, mm, pomarańcza, bardzo apetyczny kolor. Nie wiem, czy to widać. E, piana bujna, drobno-oczkowa w dużej mierze. No bardzo apetycznie, muszę powiedzieć. Bardzo fajnie wygląda. A co w aromacie?
No jest tak ewidentny, bardzo intensywny aromat, taki no leśny, iglasty. No te pędy po prostu robią tutaj robotę. Także i tym razem aromat jest bardzo dobry, bardzo dobry, ale yy, czuć też gdzieś tam tutaj yy, właśnie pod tą pierzyną, pod tą warstwą leśną, gdzieś tu się też pojawiają jakieś takie owoce odchmielowe. Wydaje mi się, że cytrus, ale nie jestem pewien. Raczej w cytrusy idzie niż w jakieś inne tropikalne czy białe. Niektórzy też mówią, że, bo są oczywiście fani tego typu piw, tych leśnych, a są przeciwnicy, którzy twierdzą, że piwa właśnie Nepomucena pachną i smakują jak kostka W C, kostka toaletowa. No nie, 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 nie. Tutaj ewidentnie bardzo fajny, przyjemny, taki naturalny aromat leśno-owocowy. I myślę, że dość zbalansowany, bym powiedział. Nie wali tutaj jakimś lasem, nie pachnie lasem, ale jest on oczywiście bardzo mocno wyczuwalny. Spróbujmy. Dobrze nagazowane. Dość słodkie jest, aczkolwiek nie... Na razie jeszcze nie wiem, ale chyba nie będzie aż przesadnie. Ale, ale dość mocno, dość mocno czuć tą słodycz. Na pewno treściwe. Dość gęste w miarę się wydaje, no ale to dwudziestka, no to jakby tutaj nie jest to zaskoczenie. Dość gęste, mm, treściwe, aczkolwiek z drugiej strony nie, nie przyciężkawe. Takie właśnie dość lekkie w odbiorze jednocześnie. Paradoksalnie. O, teraz troszeczkę się tej objętości zmniejszyło. Jeszcze bardziej do głosu doszły chmiele, chmiele. Tak, także myślę, że bardzo fajnie, bardzo fajnie wyważone i zbalansowane. Tak, tak, ewidentnie tutaj są. Nie wiem, jakie chmiele do końca. No ale bym powiedział, że jakieś tutaj cytrusy. Bardziej w stronę cytrusów idzie. Chociaż ten aromat się tak wymieszał mm, z tym właśnie, z tymi nutami iglastymi, leśnymi, także takie wrażenie sprawia właśnie owoców cytrusowych. No bardzo fajne, bardzo fajne piwo. Jak na ten ekstrakt pije się dość lekko, aczkolwiek czuć tutaj delikatne takie rozgrzewanie w przełyku, no ale tu mamy osiem procent, także czego spodziewać się. Bardzo dobrze ukryty alkohol. W aromacie nie ma żadnej tutaj niepokojącej nuty, ani alkoholu. Wąchając mógłbym powiedzieć, że to piwo ma z pięć procent, tak naprawdę. W smaku już czuć oczywiście.
Czekam na goryczkę. I ona jest, nie wiem, jak na mój język, nie jest wysoka. Tutaj mm, straszyli, że cztery na sześć. Może tak jest. Ja w sumie mam problem z, gory-, z ceną goryczki, bo czasami jej nie czuję. Nie wiem dlaczego. Bardzo fajny. No jednak wydaje mi się, że to zdecydowanie cytrusy. Cytrusy plus ten las. Bardzo fajnie, nie za dużo właśnie lasu. I można wyczuć jednocześnie tą bazę, powiedzmy bazę chmielową, e, i można osobno wyczuć właśnie, e, las. E, I to wszystko fajnie współgra. E, także no, mistrzowie to jest dobre określenie. Myślę, że cały czas zasługują na to miano. Ciężko będzie ich pobić. Tak naprawdę. Także moja ocena tego piwa to jest pięć na pięć. Nie mam się do czego doczepić. Absolutnie do czego. Może do tej goryczki, aczkolwiek, no mówię, ja tak mam ostatnio problem z tym, żeby ocenić goryczkę, czy ona jest rzeczywiście wysoka. Nie czuję, żeby tutaj mi nic orało języka. Gdzieś tam jest oczywiście. Nie no, jest, jest. Jest, ale fajna, taka fajna właśnie, przyjemna. Jakościowa, solidna. E, nie no dobra, no jest, jest, jest. Ale wciąż na moje, na moje kubki to będzie mniej niż cztery na sześć. Dla kogoś innego może to być sześć na sześć. Także k-, kwestia, myślę, że odbioru jakichś takich tolerancji. No dobrze, to było wszystko. pięć na pięć, świetna ocena, świetne piwo i, i dlatego taka właśnie wysoka ocena. Mi to piwo smakuje, absolutnie nie jest to żadna kostka do W C. Eee, naturalny aromat, taki właśnie leśno-owocowy, odchmielowy. Świetnie. Tak trzymać i może teraz potw-, poczwórna wjedzie za jakiś czas. Także, <laughs> także tyle z mojej strony. Jeżeli podoba się, dajcie łapkę w górę i widzimy się niedługo. Cześć.